Znajdujemy się tutaj w Neapolu 12 października na uroczystej gali już ósmej edycji Polaka Roku we Włoszech i na świecie, organizowanej przez Związek Polaków w Kalabrii.
Proszę o wręczenie oficjalne.
Państwo budujecie mosty, to jest ta synergia działań polonijnych, o czym też już napomknął pan marszałek. Mamy tutaj grupy, mamy wspólnoty polonijne, stowarzyszenia polonijne. Jesteśmy w Kampanii, a robi to Kalabria. Mamy Czerwone Maki, jest Rzym, mamy wspomnianego Pierluigiego Consortiego, który też jest obywatelem polskim skądinąd, jest z Emilii Romanii, z Forlì. Do czego zmierzam? Do tego, że Państwo współpracujecie ze sobą. I to dla nas, myślę, że i dla Senatu, jak i dla konsulatu jest największą nagrodą. Widzieć tą integrację, bo integrując się sprawiamy, że jesteśmy silniejsi, bo w grupie jest siła. A dodatkowo, czym to okraszamy? Tą wspólnotą, która idzie ponad Włochy. Czyli widzimy już wspomniane wszystkie kraje, jesteście Państwo razem, jedną drużyną i wspólnymi siłami możecie naprawdę czynić wielkie rzeczy dla Rzeczypospolitej Polskiej, działając razem, bo zawsze działając razem możemy osiągnąć te pożądane rezultaty.
Gala świetna. Różnorodność ludzi, którzy otrzymało nagrody, to naprawdę mi się podobało. I za wiersze, i za aktywność społeczną. To przede wszystkim dotyczyło całej Europy, tak? Także ludzie z Polski otrzymali nagrody. Na przykład chłopak, który pomaga tym, którzy pozostali w zonie Czarnobyla. Kilkanaście starszych pań i ludzi, 11, 15 tych jest, którzy są odcięci od świata. I to nie tylko chodziło i chodzi o pomoc materialną, no, ale także istotny jest kontakt osobisty dla tych staruszków, którzy zdecydowali się umrzeć tam, gdzie się urodzili. Aktorka z Teatru Polskiego w Lwowie, która opowiadała o swoim życiu, miała okazję, żeby powiedzieć, co tam się działo, jak się jej rodzinie.
Tragedie, dramaty, samotność, bo większość Polaków wyjechała. No ale to przede wszystkim jest nastawione jednak na naszych rodaków tu we Włoszech i w Europie Zachodniej. I cieszę się, że miałem możliwość z nimi porozmawiania, poznania ich, bo co innego, jeżeli się czyta tylko jakieś wnioski o wsparcie z pieniędzy na Polonię, a co innego, jeżeli się z tymi ludźmi rozmawia i widzi, jakie mają problemy, jacy są ludzie. Więc jestem zadowolony, że przyjechałem tutaj.
Pozycję na rynku, realizując setki.
No, szczerze mówiąc, jestem pełna entuzjazmu, dlatego że wszyscy nam składają gratulacje, bardzo dziękują, wszystkim bardzo się podobała ta edycja. Zachwyceni są miejscem, lokalizacją, Neapolem, no i przede wszystkim atmosferą. Także wydaje mi się, że ludzi są bardzo pozytywne emocje, a ja, jeżeli ludzie są zadowoleni, to jestem bardzo szczęśliwa.